Ale będzie urodzaj.
Tak.
<laughs>
Gina, get close.
Widać, jak się bez.
Dla przyszłego ich życia. Przeprośmy Chrystusa za nasze grzechy, abyśmy godnie uczestniczyli w Chrystusowej ofierze. Msza święta sprawuje się Boże błogosławieństwo dla Ryszarda i Haliny w ich życiu małżeńskim.
The beauty of a good wife and a well-kept house. Happy the husband of a good wife. Twice lengthened are his days. A worthy wife brings joy to her husband. Peaceful and full is his life.
Niech imię Pana będzie pochwalone.
Z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, jako wybrańcy Boży, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedynie drugich i wybaczając sobie nawzajem.
Drodzy Ryszardzie i Halino, dzisiaj za chwilę wypowiecie słowa przysięgi małżeńskiej. I szczególna okazja zgromadziła nas wokół ołtarza, aby być też świadkiem waszej przysięgi małżeńskiej. Przyszliśmy tutaj, aby razem z wami uczestniczyć w tej radości i też prosić Boga, aby udzielił wam swego błogosławieństwa. W pewien sposób jesteśmy nim związani, czy to więzami rodzinnymi, czy przyjacielskimi. Każdy z nas tutaj przychodzi, aby właśnie uczestniczyć w tej radości nowożeńców. W momentach, kiedy człowiek musi podjąć i podejmować decyzję, która dotyczy jego życia, chyba trochę, a może nie tylko, też ma jakiś lęk. Bardzo poproszę pana Ryszarda i panią Halinę. Tu proszę wejść tutaj, odwrócić się do siebie, tak? Ryszardzie, Halino, wysłuchaliście Słowa Bożego i przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości i małżeństwa. W imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia. Patrzcie na siebie, nie na mnie. Richard, Halino, czy chcecie dobrowolnie, bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński? Razem, tak. Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli aż do końca życia? Czy chcecie być wzajemną dla siebie, żyć za wzajemnej miłości? Chcę. Chciałem zapytać o dzieci, ale to nie potrzebuję. Spokojnie. Prośmy Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość przez Niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła. Stworzycielu, Duchu przyjdź.
Na wiek dusz wiernych Tobie krok, niebieską łaskę zesłać racz. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja, Richard, biorę Ciebie, Halino, za żonę
Ja, Richard, biorę Ciebie, Halino, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny, wszyscy święci.
w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Teraz Pani Halina. Ja, Halina, biorę Ciebie, Richarda, za męża
Ja, Halina, biorę Ciebie, Ryszarda, za męża
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Już są teraz małżeństwem, może się ładnie pocałować, tak?
Yeah!
Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Teraz pan sobie za Halino.
Halino, przyjmij tą obrączkę
Przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Panie Ryszardzie, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości
Ryszardzie, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
i wierności. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Możemy wrócić już teraz, możecie wrócić. Czy ktoś ma modlitwę powszechną, czy nie? No to ja przeczytam. Powstańmy wszyscy, please stand up. Biorąc udział w radości nowożeńców, błagajmy Boga, aby nas wszystkich obdarzył pokojem i zachował swojej miłości. Módlmy się za Ryszarda i Halinę, którzy zawarli małżeństwo, aby ich miłość była wiernym obrazem miłości Chrystusa i Kościoła. Ciebie prosimy. Stanowili jedno ciało. Ty pouczałeś nas, że tej jedności przez Ciebie ustanowionej nigdy nie wolno rozłączać.
Wtedy Zbawco nasz, pszeniczny darze przyjdź, jak pasterz woła owce swe i znają jego głos.
Życzenia panu Ryszardowi, pani Halinie dużo łask Bożej pomyślności w waszym życiu małżeńskim, aby Chrystus, który was połączył, nieustannie wspomagał waszą wzajemną miłość, byście też tę miłością świadczyli innym, wobec którymi się spotkamy. A teraz będzie specjalne błogosławieństwo i po błogosławieństwie poproszę wasz młodych, no tak można to nazwać, małżonków i świadków do podpisania oficjalnych dokumentów z State of Michigan. Jeszcze raz Pani Halino, dużo zdrowia. To proszę bardzo, teraz poproszę i świadków. To jest pan Ryszard najpierw. Tu. I pan się podpisze swoim.
I know Galina like almost 30 years.
More than 30 years.
More than 30 years because we live in a renting her house in Eveline Street.
And yeah, Yeah, Kashmir.
Kashmir, yeah, in Eveline Street. Yeah. I don't remember number house.
No, don't have to.
Yeah, okay, it doesn't matter. We was like start family. My mother, sorry, she's passed away like 27 years ago. I always try to come, me, my daughter always try to come to in the cemetery. And I'm so happy. I just came meet with my daughter. She came from Florida. Galina and Richard Dash, they know. It was make surprise.
Yeah, it's surprise.
Galina know I supposed to be coming. And you didn't know it was we surprised
Yeah, we didn't know that she
Today, yes.
today in Lala.
I supposed to come.